Zobaczcie, jaka piękna pajęczyna. Nie tylko taka.
Wisi.
Dzisiaj zobaczyliśmy tu więcej takich pajęczyn.
Masy. Nie są pajęczyny. Gdzie spojrzeć, to pajęczyna. Nawet na ziemi. Ale zostaw, bo wtedy znikają kropelki. Na nich osiadły krople. One tu były od zawsze.
Tak, jest rosa i osiadły krople na pajęczynach i pięknie są widoczne.
A jak dotkniesz? No teraz nie widać, bo już nie ma rosy.
Gdzie ta pajęczyna? Uuu, ta jest bardzo drobno utkana.
A patrz jak...
Ale pięknie je widać dzięki temu, że właśnie są kropelki wody na nich.
Mama, to wygląda jak tarcza strzelnicza. Ona wygląda jak tarcza strzelnicza. O! Kolejna, tak.
O, masz rację.
Patrz, mama, tu jest kolejna. Tu kolejna. I tu kolejna. I tu.
I tu kolejna rzecz, i tu kolejna.
Zobaczcie, jak one są utkane.
Mama nagra.
Każda jest utkana praktycznie identycznie, symetrycznie.
Tutaj. Jeszcze tutaj. Ale lepiej ją widać, jak są kropelki.
Ile tu mieszka pająków?
Jeszcze tu.
O, pierwsza, pierwsza pajęczyna z pająkiem.
Tu jest pająk. Pajączek.
Widać go?
No.
Nie do końca.
O, jest! W Polsce żyją kilka gatunków pająków. Labiryntowiec lejkowaty, którego mamy tutaj u nas. Ym, krzyżak, ogrodnik. Ym, pokątnik. Korsarz. No, a jeszcze mogę mama pokazać tamtego pajączka tam, co jest z kokonem labiryntowca.
To zaraz.
O. Tak.
Jak pająki są niebezpieczne dla nas w Polsce? Czy są jakieś takie?
Macie człowiek?
E, tak. Na przykład jest taki jeden pająk, który jak gryzie, to paraliżuje całą na przykład rękę czy nogę.
No okej,
Mhm.
Są też takie pająki, które po prostu
Mhm.
y, no, mogą na całe życie.
Ty też chcesz tu stać, dobrze. Mhm, sparaliżować. A są też takie, które niszczą tkanki, prawda?
Tak.
Tam, gdzie ugryzą.
Albo są takie pyci-pyci, które też są, mają bardzo mocny jad.
Mhm.
Albo przez sen też można zjeść na przykład pająka.
Przez przypadek.
Hmm. No.
Pajęczyna i malutka.
No super!
Niciłem pajęczynę.
To na górze. To jest pajęczyna labiryntowca lejkowatego, ponieważ ona ma, ma w sobie taki kokon.
Ojej, i co w tym kokonie jest, powiedz mi?
Ym, jajeczka. A tutaj jest... Tutaj jest sieć bardzo podobnego pająka do labiryntowca lejkowatego. Nazywa się chyba tylko labiryntowiec, ponieważ nie ma takich lejów jakby.
Czyli on tworzy takie labirynty ze swojej sieci, nie ma takiej regularnej.
Tak. Tak. Nie.
Tulagat.
Nie takie na przykład jak tutaj, takie, tylko takie, że wszędzie jest, żeby łatwiej było się schować.
Też, też chcesz nagrać? Teraz ci dam.
Tutaj w lawendzie możemy spotkać labiryntowce lejkowate, tygrzyki paskowane i pająki tygrysie. Najniebezpieczniejsze pająki w Polsce, które mają tak silny jad jak dwa, jak dwa ugryzienia szerszenia.
Mów, mów.
Że jeszcze ym, jest osa, która zjada pająki, tarantule.
O!
Żyje na, na całym świecie oprócz Polski.
Kury wyszły na żer. Nie tylko przyjemności są na farmie. Niestety ostatnio nasze pieski zaatakowały pisklaki, które hodowaliśmy. Prawdopodobnie ktoś nie domknął lub ktoś z naszych małych podopiecznych, w sensie dzieci, otworzył brameczkę, nie wtedy co trzeba, i trzynaście naszych hodowanych trzy miesiące pisklaków nasze pieski po prostu zagryzły. Są to smutne chwile, ale to jest po prostu natura. Zachęcamy razem z dziećmi do obserwacji, zwłaszcza o poranku, ponieważ właśnie są wtedy te kropelki rosy na tych pajęczynach i pięknie je widać. Wybrać się z dziećmi o poranku na poszukiwania. Poszukiwania przeróżnych pajęczyn.